Z tej strony mięśniak jesteśmy w Szczecinie i jedziemy na Bike Park w Warszawie. No, pogoda nie jest najlepsza, z tego co patrzyłem na pogodę, to wczoraj padało. Dzisiaj ma nie padać, więc mam nadzieję, że sobie pojeździmy jakoś fajnie. Zaraz do Was wrócę, tylko raz znajdę te chłopki Pierwszy raz tu jestem, więc muszę najpierw to znaleźć. W ogóle nie wiem, czy jest sens, żebym ja was po tym oprowadzał, więc może po prostu zacznijmy sobie od tych łatwych, ewentualnie średnich. Później spróbujemy coś więcej, coś cięższego. Może się uda, nie jestem pewien. Zacznijmy jeździć. Jakaś rozgrzeweczka na początek i spróbujemy. Spróbujemy sobie coś pokminić tutaj. Ja zacznę sobie jeździć i zaraz się widzimy. Ogólnie według iPhone'owskiej miarki ten stepdown ma co najmniej 8 metrów przelotu, więc jest to naprawdę długi lot, ale jest przyjemny, więc to się liczy. Yeah,

Przejechałem tu prawie 400 km pierwszy raz I że się nie mylę to tam na górze jest Oskar Macuk Fajnie, fajnie Nie spodziewałem się, że trafię na niego, ale jeżeli to on, później podjadę zobaczyć. Sił przyjechał na hopy rowerowe na jakimś stronopodobnym sprzęcie nie wiem. Cześć. Chcę by przeszkadzać niech chcę nagrywa film. Był taki czas, że oglądają go czasami, ale przestałem nagrywać i jakoś tak zapomniałem troszkę, o niemal jak zobaczyłem teasy tutaj, to sobie przypomniałem o tym. <laughs> okay, here comes another heel verse from the man. Był Oskar i go już nie ma. Widziałem tylko jak Kicker skoczył raz. Głównie coś tam segalał po prostu do, do kamery. To XD, no nie? Za chwilę randomowo przejechać? W tygodniu w domowy dzień i go spotkać. Nie wiem, czy on często tu bywa, ale śmiesznie, śmiesznie. I'm known to bring the ruckus. Take a step back, walk, fuckin' keep your mouth closed, bury your bones, use your life for the cool <laughs> Hell oh, cool. everybody goes through yeah. shit. Just keep your head high. struggle with the snakes in the pit. I miss the main high. it's life we stuck in the prison? I watch the bank cry. But that's like We growing up in the pit, and when I'm smoking up the legs, I can leave me alone because I'm tego Nie. Skupiłem się na swojej jeździe. <grym> w w na tym dropie. A! Z kołem wylądowałem! Dobra. Dobra. No to widziałem. Po w Został 30 sekund nagrania Także Ja się z wami żegnam widzowie I widzimy się w kolejnym odcinku Może zdążę